Siemanko moi widzowie, z tej strony Slamar, ja witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator piętnaście. Jest dzisiaj ze mną Gimcio,
Dobry.
który będzie pracował tym oto sztajerem, sturem sztola i łyżką sztola o pojemności jakiejś tam, zaraz sprawdzimy, mm, tysiąc osiemset sześćdziesiąt litrów.
Dwóch ton prawie.
Można do tego dosłownie wszystko naładować. I tak, on będzie tą oto kiszonę, która nam już sfermentowała, będzie wrzucał tutaj do... Czekaj, bo ja nie mam włączonego latania, muszę tak to zrobić. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, dość. Zaczyna się mielić i nam zaczynają hajsy przybywać. Mamy siedem tysięcy już. A mieliśmy...
Tobie zaczynają przybywać.
No, dwa i pół tysiąca za taką łyżkę, to jest dość dużo.
<laughs>
Myślę sobie teraz, yy, że on jak to sprzeda, będziemy mieli na jakiś nowy sprzęt. Myślę jakiś leśny. A potem na traktor jakiś i potem myślę, nie wiem. W sumie się zobaczy. Popatrzymy, jak on parę łyżek tak sypie i zajmiemy się swoim zadaniem. W pewnym momencie to będzie tak pełne, że się już nie będzie dało sypać i nie będziesz miał co robić. Będziesz musiał do mnie przybiec, żeby popatrzeć, co ja robię na przykład. Dobra, my biegniemy do swojego ciągnika i robimy zadanie na dziś przeznaczone. Tu jest nasz drugi silos, ten jest w stu procentach pełny. On nam...
Laguje ci jak zbieram z silosu?
Co?
Laguje ci jak zbieram z silosu tą kiszonkę.
Nie, ja, ja nie mam żadnych problemów.
No, jak ja ładuję na łyżkę, to mi tak... No.
Nie, nie, nie. My będziemy zbierać trawę, która już urosła. <laughs> O Jezus Maria. Dobra, nieważne. Wy nie widzicie tej trawy.
<laughs>
Troszkę przyrosła, ale... Bo troszkę długo leżała i czekała, aż sfermentuje się kiszonka. Ale będzie okej. Powinna być zjadliwa. Najwyżej troszkę nowych kłaczków się dozbiera. Dobra. No to takim tematem w sumie na dzisiejszy odcinek, takim na cały odcinek myślę, że starczy. Już w poprzednim odcinku mówiliśmy o czym? O Librusie czy o czym?
Mhm.
No to tak, w dzisiejszym troszkę w stronę elektroniki, ale nie do końca. No bo w dzisiejszym temacie, dzisiejszym tematem jest, yy, yy, jakby to powiedzieć, yy, Polacy mają taką tendencję, że to co chińskie to jest gówno. Nie? Gimcio, jak myślisz?
Nie wszyscy tak myślą, no ale jest taka opinia.
No, nie wszyscy, ale duża większość.
No.
Ja tego nie rozumiem, bo dziewięćdziesiąt procent produktów plastikowych pochodzi z Chin, które tak w rzeczywistości nie są aż takie tępe. Tam społeczeństwo coraz to bardziej się rozwija i coraz to bardziej przestają już eksportować taką, takie produkty z taniej siły roboczej, bo jednak ci ludzie się tam kształcą i zacznie się dziać zupełnie na odwrót, że my z Europy będziemy eksportować te produkty na wschód, na daleki, daleki wschód, w sumie na drugą półkulę, ale my z Gimciem tego raczej już nie dożyjemy i miejmy nadzieję, że tak nie będzie za naszego życia, bo nie chciałbym.
<laughs>
No moim zdaniem jest to trochę śmieszne i całkiem nie do uwierzenia, ale jednak tak jest. No bo Chińczycy jednak wychodzi coraz masa nowych urządzeń elektronicznych, które są produkowane w Chinach i są już to teraz telefony, na przykładzie smartfonów, już są teraz lepsze, nie psują się już tak od takiego byle jakiego upadku. Gorilla Glass wymyślona przez koreańską firmę Samsung, chociaż nie wiem na sto procent czy to jest Kore- od Koreańczyków wzięte.
Tak. Tak.
No i kiedyś to, to się montowało tylko na przednich szybkach, a teraz w nowej Z cztery na przednim ekranie będzie Gorilla Glass cztery, a na tylnym ekranie będzie Gorilla Glass dwa, czyli telefon będzie miał z dwóch stron szkło, co nie oznacza to, że z dwóch stron będzie ekran. Nie, nie, nie myślcie sobie takich rzeczy.
<laughs>
Są już takie telefony, że mają z dwóch stron wyświetlacz, ale one kosztują trochę i są mało odporne. Kiedyś takie wow, to była Z jeden, a teraz będzie Z cztery, która będzie pracowała na ośmiu rdzeniach A M D K. No i będzie całkiem przyzwoita w osiągach. Pomału zacznie się to lepsze niż mój P C obecny, <laughs> tak swoją drogą. Tam będzie te- technologia wykonania czternaście nanometrów, o ile komuś coś to mówi. Tobie pewnie, Gimcio, też to nic nie mówi, <laughs> tylko wiesz, że to jest N M przy procesorach.
Nie. Mhm.
No. Brakuje mi animacji nasypywania się na przyczepę tej trawy. Ona się tak ładuje, ładuje, a nie przybywa, znaczy przybywa jej, ale nie ma żadnej animacji tego. Yy, co ja mówiłem? O Jezu, zmieniłem kamerę. Hmm, podnieś to, nie opuść.
No, kręć. Wyrobię się. Dobra, uznajmy, że się wyrobiłem. Jedziemy dalej. Yy, I kontynuując ten temat, yy, pomału wychodzi takie coś, że producenci yy, czy to kart graficznych, czy to procesorów, czy to płyt głównych korzystają obecnie z siły tej chińskiej, czy tam jakiejś... O, sto procent mam, ja się dziwię, czemu ja nagle sto, ten pięćdziesiąt dwa na godzinę cisnę. Czy my mamy jakieś owce?
No.
Mm. Nie, nie mod. Zwierzęta. O, owce. Nie mamy. Mm, dziesięć owiec to będzie trzy tysiące, nie? A sto owiec to będzie trzydzieści tysięcy, nie? To sto owiec.
No.
Jejku, teraz te kupowanie.
Znaczy, ile już masz kasy?
Mm, jedenaście. Znaczy owiec mam jedenaście, a kasy trzydzieści sześć tysięcy.
Bo ja już tak jedna trzecia silosu opróżniłem.
No, fajnie. To, to może pięćdziesiąt owiec tylko kupię. Powinno nam to wystarczyć, jak przychody będzie generować.
Denerwuje mnie ten dźwięk tego mieszania się.
Ale tam, przeżyjesz. A ja miałem jechać, dobra. Tak, mamy pięćdziesiąt owiec, jedziemy im zawieźć żarcie. One nie żrą nic innego y, oprócz mm, zwierzęta, krowy, owce. O, krowy nie żrą nic oprócz swojej trawki. Tą, którą teraz nazbierałem, więc zawieziemy im przyczepę. Jak będzie pisało, że mają na sześć dni, to to zostawię znowu tutaj. Może trochę krowom nasypię, bo one żrą samą kiszonkę, samą trawę i paszę mieszaną. <clears throat> No i to takie rzeczy. I nie wiedzieć, yy, mówiłem o tym zacofaniu troszkę komputerów w porównaniu do smartfonów. Yy, ludzie mają teraz taką tendencję, że większość rzeczy robią na smartfonie, jednak nie na komputerze, tak jak to było kiedyś. Na przykład yy, za niedługo wyjdzie Titan X, o ile już nie wyszedł. Nie mam pojęcia, kiedy jest premiera tej karty najnowszej. Namiażdży wszystko razem z pecetami. Mój obecny P C jest w całości słabszy niż ta karta graficzna jedna. Normalnie z tym żyję, nie potrzebuję karty za trzy tysiące dolarów, bo jest mi to totalnie zbyteczne. Po co mam wywalać dwanaście tysięcy złotych na coś? To jest kompletnie bezsensowne. Jedynie firma sobie może pozwolić na taką kartę graficzną w dzisiejszych czasach. No i tak zwani banany. Tak, tak, tak zwani banan, bananowie. Nie. Tak, tak zwany banan, o. No bo oni nie mają co z hajsem robić. A, a widzą, że coś jest lepszego, no to a kupię to, bo mogę. Kto mi zabroni?
I w rzeczywistości był tam taki banan, jak składa sobie sam komputer, bo już też mieliśmy kilka takich historii. Czy to jak byłem gdzieś się pytać o jakiejś części, czy nie mają za ile, to, to przyszedł do niego, opowiadał taką ciekawostkę, że przyszedł raz do niego taki tak zwany banan i miał włożoną jakąś tandetną i piątkę z technologią pięćdziesiąt dwa nanometry i, i miał P C I jeden, nie, nie mógł mieć jeden zero, miał P C I dwa zero, a on sobie kupił już, y, G T X siedemset osiemdziesiąt, wsadził to i mu padł zasilacz, no bo nie ogarnął, że Titan, y, nie Titan, że siedemset osiemdziesiąt bierze tam, nie wiem ile dokładnie, ale jakieś mm, trzysta siedemdziesiąt pięć watów, a miał zasilacz trzysta watów.
Mhm.
I tak trochę tak, y, aha, fajny zasilacz sobie kupił, do, do, mm, który nawet nie obsłuży jego karty graficznej. A nie mówiąc już o procesorze czy płycie głównej, bo płyta główna też swoje prądy bierze. No to jest masakra, to co się teraz dzieje. Ludzie totalnie... No zaczyna się dziać to co na zachodzie, że my się kształcimy tylko w jednym i jak nas nauczą wkręcać śrubkę, to my nie będziemy jej umieli odkręcić, no bo, no bo nie da, nie da się kręcić, nie da się przykręcić śrubki w drugą stronę, chyba że dostaniemy lewy gwint. No ale ktoś, kto jest wykształcony na wkręcanie prawego gwintu, nie będzie umiał wkręcić lewego, no i... Oczywiście to jest przenośnia teraz to co mówię, kto rozumie ten temat, no to będzie rozumiał. No ale tego nic nie zmieni. Je... Ile tu mam? Ja osiemdziesiąt pięć procent, a im to starczy na sześć dni. Dobra, jedziemy do krów. Napełnić im koryto. Ale krów też nie mamy. Damn, man. Ale ładna skała taka wycięta tutaj. A przejedziemy się inaczej trochę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale trudno się mówi, żyje się dalej. Mm. Co ty tak cicho siedzisz? Nie odzywasz się kompletnie. W końcu się na inf- informatyka kształcisz, nie?
Nasłuchuję. No to.
Co mówisz, nie będziesz z ciebie informatyk?
Mhm.
Dlaczego?
No nie wiem, nawet tak jakoś.
Skończyło się?
No, pełne. Chwilę poczekam, tam zleci i znowu będę mógł ładować.
Szkoda, że tu nie ma modu pasażera.
I swoją drogą ciekawe, kiedy wyjdzie modyfikacja na, ym, na pojazd, pojazdy z ruchu licznego na multi. W trzynastce takie coś było. A ty masz dalej tą twoją, yy, w cudzysłowie, trzynastkę? Czy nie?
Takim...
Taką, taką, taką twoją trzynastkę.
Ale tak... No, gdzieś tam chyba jest, na pendrive'ie czy na dysku.
A, a działa?
No, panie.
Można ją swoją drogą kiedyś uruchomić.
Najpierw trzeba ją zainstalować.
Mhm.
Nie, dzisiaj miałem jechać tam do kuzyna moją zainstalować, ale nie wiem, czy pojadę. Czy znajdę chwilę i chęci.
Co, wczoraj był u ciebie, wyżebrał?
Nie, wczoraj był kumpel.
Na urodzinach twojej mamy? What?
No tam z jego, z jego mamą.
E.
Bo to jest tak, że y, moja mama ma jest koleżanką jego.
No, rozumiem. Ja tak samo mam kolegę. Ja mam kolegę, który, yy, którego mama jest koleżanką mojej mamy. No i tak. Takie za zawiłości do wytłumaczenia.
No tak naprawdę to... Tak naprawdę to powinno być tak, że moja mama jest koleżanką jego mamy, a my się tak po prostu znamy, bo nasze mamy się znają. No i tak, no takie what the fuck.
Tak wyszło.
No. To ja może wezmę ten coś, ten tutaj już, albo nie, dobra.
No, u mnie było tak.
Nie.
Co ten coś?
Nic, nic już.
No ja, no, ale się wlekłem pod tę górę. Przejeżdżam sobie przez farmę i jadę do krów. Jest tam paszowóz?
Krów?
No.
No było ostatnio. O, ale fajnie się skoczyłem z górki. Ostatnio był.
Wiem, jak skoczysz tak sto na godzinę, to tak fajnie lecisz potem.
Mhm. O, już mogę kolejne jakieś trzy łyżki naładować.
No, a ja źle pojechałem. Muszę cofnąć. Nie zapomniałem sobie w prawo skręcić. Życie.
Będzie się około mnie.
No. Postanowiłem sobie inaczej pojechać niż zwykle. Już kiedyś tutaj na odcinku jeździłem tą dróżką, co teraz jadę. Ustawiłem sobie kurs playa do sprzedawania i on jak jechał pod górkę, to się wlekł pięć na godzinę. Ja postanowiłem, że pójdę sobie pograć w co innego. A on to za ten czas sprzedał. Dobra opcja, nie?
No.
Nie, nie będę koło... Albo będę? Będę koło ciebie jechał. Wiesz o tym, że tą trawę też mogę wrzucić do silosu i będzie jako kiszona. Czy nie wiesz?
Ale że na tą, co ja tutaj ten, czy obok?
Nie, muszę do nowego, bo, ta, bo to jest niesfermentowane.
O.
No to nie, lepiej tam do krów idź.
Ty, ale tu nawet jednego, jednej trzeciej nie ten. To w sumie to, co mi zostanie, to zostawię na polu i... I tak będzie. <laughs> Naładuję przyczepę do pełna i będę czekał, aż urośnie. Y, urośnie. Aż zjedzą to coś.
Pomożesz mi?
Za godzinkę. Gimdzia, nie uciekaj od komputera, nie wolno. No nie, no. Dlaczego mi to robisz? Muszę sam z wami zostać, a ja tego nie chcę. Po tego zaprosiłem, żeby był na tym odcinku. A on... On se poszedł. No, no to jest normalnie... Te przygotowania... Eee, na daleko. Drugi raz dzisiaj już pomyliłem drogi. To, to, to źle ze mną jest, nie? W ogóle jestem przymulony dzisiaj. Nie myślę. Mhm, tutaj przed nami w tym czymś będzie się gówno pojawiało. Jej! Mhm. Mhm. Teraz, żeby ładnie wycofać. Mhm. Wow, ale tego wchodzi. O, jednak nie. Nie za dużo znowu tego weszło. Aha, owce wzięły pięć tysięcy, a krowy, chociaż ich nie ma, mają osiemnaście tysięcy wzięte. <clears throat> Jaja w plecaku? O! Ja mam plecak? Jak to sprawdzić, czy ja mam plecak? No to ja chcę... Ej, ale czemu to jest takich ten... Nie wiem, że ja źle naładowałem. Czy ja sobie mogę wybrać koryto, do którego chcę nasypać trawki, tak? Dobra, mniejsza. Jeszcze cofniemy tam na sam koniec. Lusterkami. E, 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 e. Eee, ciężko w tych lusterkach coś widzieć. Złamię ją zaraz. No. O, już prawie. Byle nie wpadnę na koryto. No, a jeszcze trochę. Mhm, dobra. No to fajnie, że tak nam wyszło. Yy, dobra, jedziemy stąd. Tu zostawię przyczepę. Ojej. Yy, owce nam zaczną produkować wełnę, którą będziemy sprzedawali. Yy, dobra, to zostaje. A my jedziemy po paszowóz, który jest gdzieś tam. Mhm.
Nie ciekawe ile kosztuje krowa, gdzieś koło trzech tysięcy pewnie. O, o, to nie ma paszowozu. Może jest z drugiej strony. Trzeba to sprawdzić. O, nie, no ja... Jest, ja go tu nie ustawiałem. Może Gimcia to zrobił? Nie mam pojęcia. Szczerze, no nie wiem, nie mam pojęcia jak to się znalazło i wolę o tym nie myśleć.
Jestem.
O, jesteś. Super. Oj, problem, nie doczepię do tego. O.
Jezus Maria, ale nie no, to się nie da żyć.
Czemu? Słyszałem, pomóż mi i uciekłeś.
Nie, mam, mamie się za... Mamie się zachciało komodę przenosić. <laughs>
Aha. Tak, widzę, wesoło masz.
No stary, i za chwilę będzie, że e, jest do dupy, idziemy z powrotem.
Daj mi poładować, daj mi dwie łyżki naładować, narzucić.
Dobra.
I to, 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 to brzmi, jakby ktoś odkurzał. Przynajmniej ja mam takie odczucie. No, schodzi. Bo mnie nie wciągnie. Dobra, mniejsza o to. A patrzcie, jak to robi profesjonalista, nie? Co z tego, żeby mu się już sypało z tej łyżki, ale to jest L S, to się nie wysypie.
<laughs>
Ej, to jest jakiś wskaźnik.
No?
Nie widziałem go. O, do, dorzuciłeś? sto pięćdziesiąt trzy, trzysta dwadzieścia siedem. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
A nie piętnaście tysięcy? Ty, to jest piętnaście tysięcy.
A co ja powiedziałem? sto pięćdziesiąt...
Mhm.
<laughs> Aha, dobra.
<laughs>
Nie było tematu. Ważne, że jest hajs.
Hajs się zgadza.
Tak. W sumie, żeby to się mieściło, mogę taki myk zrobić. Nie wiem, czy zauważyłeś, czy nie.
O.
Co się stało?
Nie, nie patrzyłem. Stary, już jest cztery tysiące. trzy tysiące, jak to...
Jak sp-, jak spojrzysz na zegarek, to się dowiesz.
A, ja mam właśnie chude akurat włączyłem, bo latanie włączyłem. <laughs> Ty, no to drugie by się taki przydał.
No widzisz. Nie no, mogę w sumie troszkę wolniej to dać, nie? Bo aż tak...
O,
Ojeny, ale tańczę. <laughs> Z belami też tak miałem, jak ładowałem.
<laughs> Ty, jest jakaś maksymalna wysokość?
Tak. Nie próbuj, bo mi serwer wysypie.
A. <laughs>
Jak za wysoko polecisz, to się gra sypie i jest kaput.
Już byłem tak... Byłem tak wysoko, że ten... Ty, ja bym... Nie, czekaj, to jest zły pomysł.
Co? Ej, wkurza mnie to, że tak tańczę.
Nie. Dobra, druga łyżka.
Trzecia, ale... Aha, sypię tak jakby obok.
Gdzie sypiesz, no?
<laughs> Dobra, masz swoje zadanie do wykonania.
Żeby on jeszcze jakoś miał taki szybszy wsteczny czy coś, to kurczę.
No. ósma pięćdziesiąt dziewięć.
Ty, o tej godzinie to ja już nie spałem.
No co ty?
<laughs>
Ja też.
I tak się zastanawiam. Pewnie śpisz.
Mamy siedemdziesiąt tysięcy, jest nice.
Ty, to zbieramy na New Holland.
Najpierw Buffalo.
I olać to Buffalo, kup przyczepę, ja, ja, ja ci to załaduję, przyrzekam.
Nie. A czym to załadujesz, jak nie będzie już potem czym tego podnieść?
No, nie będę upuszczał z tego skorpiona, tylko będę skorpionem upuszczał na przyczepę tą od tira.
A za co kupimy tira?
Kupisz przystawkę do tego, tą przedłużkę taką jakby, wiesz o co chodzi.
Kurczaki pieczone. Myszkę pociągłem za kabel.
Ja mam tak w szkole, że siedzę i nogą zawsze ją pociągnę za kabel.
No, a ja muszę teraz podnosić z ziemi. Już jestem.
Nie, mi... O stary, za szybko. <laughs>
Ciężarówka kosztuje trzysta tysięcy.
Ale ja nie mówię o ciężarówce, że, że masz ją kupić.
Wiem. Włoski do naczep. osiem dziewięćset to już mogę kupić. I teraz leśny. No kupiłem, kupiłem ci to, co chciałeś.
Przyczepa chyba jedenaście tysięcy. No to zaraz jak skończymy nagrywać, to pojedziemy i ci pokażę.
Nie.
Tak, znaczy dla próby o to chodzi.
Na odcinku to będzie. Koniec. Nie. Dla próby będzie na odcinku, będzie twoja wina.
Żeby ci pokazać.
Będzie nagrane wszystko.
No to ja sobie to sprawdzę na singlu.
Aha, bardzo śmieszne.
<laughs> Mam wrażenie, jakby tył był uniesiony do góry.
Nie wiem. Ale ja się przejadę po te dwie rzeczy nowe. W sumie i tak się zaraz pożegnamy. Możemy w sumie jeszcze jeden odcinek piznąć.
Od razu?
No.
Dobra.
Miejsce na dysku jeszcze jest, to...
Ja musiał w końcu sepada skonfigurować do farminga. No,
Dlaczego?
no bo wiesz, zanim ja podłączę tą kierownicę, to dwie minuty. A pada bym podpiął i już.
A, bo ty musisz przykręcić te śrubeczki.
No.
Musisz y, położyć na nogi.
Muszę pedały położyć na ziemi, podłączyć pedały, podłączyć pod gniazdko zasilacz.
No. A jeszcze potem musisz je odpowiednio ustawić, żeby nie uciekały.
Nie no, tam ustawić mam taką deskę z tyłu po, do biurka przy... What the fuck? Przykręconą. What the fuck, ty... Co się stało?
Nie wiem.
<laughs> Jadę sobie w silosie i mam już łóżkę tak, że po ziemi lekko szura, nie? I nagle jest boom i leżę na boku.
No. Masz pecha. A jak to nie będzie działać, ci ukręcę głowę, nie?
Ja, bo nie wiem, w którą stronę koła skręcić.
Szybko.
Nie, ale serio, nie mogę się podnieść.
Nie, już idę. Puść mnie do tego.
No, próbuję, odczepiam, podczepiam.
Ale puść mnie.
Masz. No, kombinowałem tak. Nie, jak ty coś zawsze zrobisz, to zawsze odczepisz tak, że już nie podczepisz tego tura. <laughs> Wczoraj też tak było.
Dać ci sztajera i...
No bo Steyr to gówno.
Dobra. Nie, tak kończymy. Pozrobiłem to poza odcinkiem.
<laughs>
Stawaj na ziemi. Yy, komu się odcinek podobał, może dać łapkę w górę. Yy, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, możecie zasubskrybować mój kanał. Yy, dzięki ci, Gimcio, za uwagę i zostaw już tego sztajera w spokoju, bo nie będzie mnie stać na naprawę.
Jej!
Yy, I ja się z wami żegnam z tego miejsca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, trzymajcie się.
Siema.
Pa, pa!